Siemanko, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Robloxa, a ze mną jest...
Michał!
No dobra. To jest mój pierwszy odcinek na nowym kanale. Nie wiem, jak to będzie mi się nagrywało, bo na starym kanale już miałem tam trochę filmów, sto subów, ale pozwalałem sobie zrobić lep- nowy kanał, lepszy, który będą jakieś, jakieś montaże może, więc zaczynamy film. A? Dobra, już jesteśmy na mapie, więc teraz wam wczytujemy mapę.
Dobra.
Tak, to jest ta mapa. Najpierw zaczniemy od mojej, od oryginalnej Granny, czy od tej mojej nie, nieudanej?
Mm. Od nieudanej.
Dobra. Potwierdź.
Nagrywasz?
Tak, nagrywam, chłopie, nagry nagrywa się.
Nagrywasz? Dobra.
Dobra, tak mapa wygląda.
O Jezus. U.
Dobra, uwaga, gramy, lecimy, bot.
Ładowanie.
Dobra, potrzebujemy dynamit, albo nie, nie potrzebujemy, dyna potrzebujemy dynamit znaleźć. Mam dynamit. Wezmę go.
Gdzie, gdzie to też trzeba iść?
O, karta, wezmę kartę.
Weź kartę.
Ej, ja, ja, ja nie pamiętam, jak tu rzeczy się respiły.
Jakiś zając tu jest.
Co?
On ma klucz. No, mam klucz. Fioletowy.
Ej, świnia się obudziła. Ona gdzieś jest. Uciekaj!
Uciekaj.
Ona idzie do nas prosto.
Gdzie?
Patrz co? Chodź, chodź, chodź.
Złapała mnie.
Co?
No, złapała mnie.
No dobra, to zagramy w tą udaną wersję.
Dobra.
Bo ta jest tak słaba, że nie wiem, co powiedzieć. Załaduj.
Oceń mapę.
Co?
Oczywiście łapka w górę.
<laughs> Dobra, lecimy. Zostawcie się lajka i suba. Zapomniałem wspomnieć o tym, no ale teraz przypomnę. I wbijcie na Discorda, który macie w opisie link. Dobra. Ej, nie, nie wychodź poza mapę, nie wychodź, czekaj, niech ci się załaduje, nie wychodź poza mapę, nie wychodź. Stop.
Dobra.
Dobra, jesteś gotowy? Trzy, cztery.
O.
To jest prawdziwa Granny. Wiesz, gdzie trzeba iść najpierw.
No oczywiście, że wiem.
A to trzeba iść tutaj.
Uuu, ty, tak jakby. Uuu.
Mam fioletowy klucz.
Fajne. A ja mam marchewkę.
To przyda się, chodź szybko, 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 szybko. Chodź, chodź.
Lecę, lecę.
Wiesz, co to za pokój? Ej, tu jest czerwony klucz.
Ej, bierz go.
Gdzie? O, tak. To ja mam marchewkę.
Tutaj, tam. To niepotrzebna ona jest jak na razie. Weź go.
Czekaj. No odsuń się, bo nie mogę celnąć.
Okej, to chodź. Ona chyba idzie od razu do nas. Uważaj. Chodź szybko.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, ona chyba gdzieś tam jest. Dobra, szybko. Skacz.
Pyk. Czekaj.
Dobra, uwaga. Chodź, szybko, otwieram.
Dobra.
Gaśnica biorę, ja biorę gaśnicę i lecimy.
Czekaj. Nie. Szybko. Jestem.
I chodź, idziemy na dwór szybko. Albo nie. Najpierw zielony klucz.
Wziąłeś go?
Nie, jeszcze nie, nie biorę. Chodź, chodź. Szybko, tam jest Piggy. Otwieraj. Chodź szybko to otworzyć.
Gdzie?
Otwieraj tu. Tu, podejdź do tych drzwi, po prostu podejdź. Z kluczem. O, jest, otwarło się, chodź.
O. Gdzie idziemy?
Po teraz idziemy, czekaj. Ym, jaki był klucz do... Aha, wiem, idziemy teraz do domku, do Playhouse'u. To jest play, ten zielony klucz to jest Playhouse. Playhouse. O.
Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą.
A, a, dobra.
Uuu. I tutaj wskakujesz.
A, takie buty. Już lecę. Proszę?
Tak, prosto. Dobra.
Młotek.
Bierz go, bierz go, on się przyda. Do, dużo rzeczy, żeby wiesz, zdobyć deskę.
Ja to wiem, bo w Granny to się grało.
Nie. Co pierwsze? Ta karta czy niebieski klucz? Niebieski klucz. I chodźmy.
Dobra.
Mm, potrzebujemy znaleźć części do generatora, żeby otworzyć to.
Czyli deska.
Nie, to trzeba znaleźć specjalne części do generatora. Dobra, kucaj, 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 kucaj. Gdzie ona jest? Tam cały czas stoi. Młotek otwórz młotkiem. Naciśnij po prostu te deski młotkiem.
Naciskam.
Musisz odejść. O, jest.
O, jest.
I teraz właśnie ten przełącznik trzeba znaleźć, który trzeba, potrzebujemy znaleźć te części.
O. A gdzie to jest?
Czekaj, zostań tutaj. Dobra, u, czekaj, uciekaj, a ja zajmę się tą Piggy, żeby poszła za mną. Piggy, o właśnie idzie za mną.
Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Uciekamy, uciekamy. Tutaj do piwnicy, szyb, do piwnicy szybko.
A tu?
I idziemy tutaj, tutaj, tutaj.
O, jestem.
Czekamy chwilę. Ona jest tam, ona jest tam. Ej, wiesz co? Ona... Ej, ona wraca na górę, chodź.
Albo wiesz co, stop, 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 chodź na dół.
Idziemy.
Pójdziemy tą stroną, pójdziemy tą stroną.
Dobra, ja.
Chyba wiesz, jak dojść na górę tą stroną. Bo grałeś w Granny.
No, w grę to się grało.
Ty nie wiesz, znasz trasy jakieś. Tutaj potrzebujemy żółty klucz.
Mm.
Kucaj, kucaj, kucaj. Fuck, idzie, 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 uciekaj! Dobra, następna mapa.
Kurczę. Dawaj następną mapę.
Czyli Granny dwa.
No. Dobra. Ładuje się.
Patrz, jaka duża.
O nie, nie mogę.
Dobra, to uwaga, gramy. Bo chyba wiesz, jak wygląda Granny dwa. To jest wszystko odwzorowane, nawet ten security key trzeba znaleźć.
To nie z dziadkiem to jest ta gra.
Znaczy nie ma tutaj dziadka, ale wiesz, trzeba znaleźć security.
Czekaj.
To jest jak na practice w Granny. Mam młotek.
Uuu, łotuś.
<clears throat> Musimy znaleźć czerwoną kartę. A i to jest niebieski klucz.
Gdzie to? Wziąć go?
No, potrzebujemy czerwony. I karta. Chodź szybko, chodź szybko, szybko, ona się obudziła. Szybko tutaj za mną, za mną.
To jest tam.
Fuck! Nie widziała.
Gdzie idziemy? Nie? Złapałam go.
Okej. No to co, chyba następny.
Wiesz, ona była na dole?
Co mówiłeś?
Ona była na dole!
Okej, czekaj chwilę.
No.
Poczekaj chwilę, zaczekaj, bo muszę na chwilę zatrzymać nagranie. To już jest koniec tego filmu.
Wychodzę.
Jeśli wam się podobało, to lajka, suba, wbijajcie na kanał Michał Team. Będziecie mieć link w opisie do jego kanału, więc elo.